Dzisiaj reagujemy na memy językowe, żeby zobaczyć, co nas będzie czekać, jak nasz mózg się może zmienić po byciu poliglotą i tak dalej, i tak dalej. Będzie ciekawie. Anyone, so you are fluent, language learners, that entirely depends on the rest of the information you're about to give me. A wie, wszyscy, co, kto, ktokolwiek, a więc mówisz płynnie w języku obcym, to zależy od informacji, które mi dasz. To racja, w zależności od też od, to nawet nie jest mem, tylko po prostu szczera prawda, um, zależy po prostu od tego, o co chodzi, a poza tym nie w każdym języku obcym uczymy się też tego samego do pewnego stopnia, a poza tym jeszcze to, że nie we wszystkim, nie we, nie we wszystkich językach obcych są dane słowa, tak? Um, I nie ma, po prostu są słowa, których się nie tłumaczy na inny, na inny język obcy, to tym bardziej po prostu zależy od informacji, więc takie, dobra, coś w tym jest, ale nawet to nie jest mem, tylko takie z kategorii prawda. True. When you make an, <laughs> an immense amount of spelling mistakes, but still manage to get two points across. English. Dlaczego te memy to nie są memy, tylko to jest szczera prawda? Um, tutaj chodzi o to, że jeśli robisz mnóstwo błędów ortograficznych, ale nadal zdobędziesz dwa punkty. I to też jest prawda, to jest mniej, to jest mniej więcej coś podobnego w stylu tych tekstów, że, że, że literki są zamieniane, że o, jeśli jesteś w stanie to odczytać, to dlatego, że mózg nie odszyfrowuje, czy tam coś tam, coś tam innego robi. Um, sorry, to jest mniej więcej podobna skala problemu, tak to nazwijmy. Um, no tyle, no. Dobra, to nawet ciekawe nie było. Hm. Polyglots when they look at two similar languages in two languages. Coincidence? I think not. <laughs> Poligloci, kiedy widzą dwa podobne słowa w dwóch językach, przypadek? Nie sądzę. Oh my god, ja mam tak, ale z gramatyką. Taki, że tutaj powiedzmy są czas, jest takie powiedzenie, znaczy, jest coś takiego jak czasownik posiłkowy i w jednym języku jest, czasownik posiłkowy jest taki, w innym jest taki sam. Przypadek? Nie sądzę. <laughs> To nie jest językowy, ale to jest, to jest też takie true. Kiedy widzisz osobę z klasy na tym samym Google Doc o drugiej A M <laughs> I takie mniej więcej tup, tup, tup. <laughs> Oh my. Tak, to jest prawda. E, nauka angielskiego z książek, nauka angielskiego z memów. Ech, albo jeszcze inaczej. Nauka angielskiego z książek, nauka... Okej, w sumie mam dwa pomysły. Nauka języków obcych z książek, nauka języków obcych z memów. Albo nauka języków z książek, nauka języków obcych z Keitah na zajęciach. Sorry, musiałam. Jak zrzuciłem trzydzieści kilogramów, oh my god, dieta cud. Uh, oh my god, jak się nauczyłem trzydziestu języków w dwa miesiące. Woo! Chciałabym, żeby to tak wyglądało. Tak, powaga. Dobra, ten mem znamy wszyscy, tylko w wersji z autem. E, jak sprawiasz, e, że twój stolik do kawy jest taki... jest taki błyszczący? No, Polish. E, I takie, przepraszam, jak sprawić, żeby twój Stolik był taki błyszczący. Dobra, e, to mogę przeczytać po prostu pierwsze do tłumaczenia. E, myk jest taki, że to jest taki mem, bo Polish jednocześnie w języku obcym um, oznacza właśnie polerować, tak dokładniej, no i oczywiście również język polski. Um, tego, że polski w tym wypadku działa nie jako czasownik, tak, tylko wiadomo jako przymiotnik, tak, czyli Polish polerować, czasownik, e, Polish, e, polski przymiotnik. I mniej więcej um, też bardzo często jak się szuka czegoś o języku polskim, um, na przykład nie wiem, why in Polish, albo why does Polish, bla, bla, bla. Um, właśnie why does Polish nawet, czyli dlaczego polski, uh, albo dlaczego, i resztę zadania w języku obcym i później właśnie bardzo często znajduję jakieś informacje nie o języku polskim, tylko właśnie o polerowaniu i najczęściej takie wait, what, ale ja nie chcę nic polerować, takie ludzie, zastanów, takie dajcie mi spokój. <laughs> Przepraszam. Co jest żółte i czarne i mówi w dwóch językach obcych? Bilingual. Um, I później the bilingual bee. I dobra, to też jest typowy żart, bo mamy słówko bee, które oznacza pszczoła. Bilingual oznacza jednocześnie e, dwujęzyczny. Więc takie, e, co jest żółte i mówi w dwóch języ- co jest żółte i czarne i mówi w dwóch językach? Bilingual. Tylko właśnie to bee tutaj jest źle zapisane, żeby właśnie odzwierciedlić to, jak się pisze pszczoła. No i później mamy poprawkę, tak jakby the bilingual bee, dwujęzyczna pszczoła. Oh my god, dobra, piękne, to jest piękne. To jest po prostu prześliczne. Po nagraniu tego filmu i podczas edycji zauważyłam jeszcze jedną rzecz. Ten mem tak naprawdę ma jeszcze drugie dno, bo czysto teoretycznie samo słówko, no właśnie, dwujęzyczne, bilingualny, jeśli można tak to też na polski powiedzieć, po angielsku czyta się jako bilingual. Bi, czyli nie bi, tak jak my mówimy, um, tak bilingualny, dwujęzyczny, tak w wielu językach też by się powiedziało przez bi, tak, bilingual, bla, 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 um, tylko w języku angielskim czyta się to przez I, tak, tak samo jak słówko na przykład kupować, tak, buy. I zmierzam do tego, że w, patrząc na ten mem, wiele osób właśnie na początku przeczytało to właśnie bilingual, uh, bilingual, coś w tym stylu, um, a tak naprawdę prawidłowa wersja jest bilingual. Czyli ten mem ma tak naprawdę właśnie to drugie dno, tak? Czyli właśnie um, to, czy ktoś się kapnie, że tutaj właśnie jest ta zmiana tej wymowy, czy też nie. Bo tutaj jak mamy napisane właśnie to podwójne e, tak, no to wtedy wiadomo, czytamy to jako bi, tak jak właśnie pszczoła. Ale kiedy mamy tak stricte tylko, tylko i wyłącznie właśnie samo i, no to wtedy ta wymowa nam się zmienia do bi, bilingual. Przynajmniej tak to wygląda w tym przypadku. Wolałam o tym wspomnieć, bo wiem, że za chwilę wszyscy będą na mnie narzekać, że nie potrafię czytać po angielsku, więc wolałam o tym powiedzieć. Kiedy pięciolatek mówi lepiej niż ja w tym języku, którym ja się uczę, który ja się uczę przez pięć lat, to jest nie fair. To jest straszne. Um, no ale tak to jest, tak to działa. Dlatego ja na przykład lubię bardzo właśnie te strony, które sprawdzają daną ilość słówek na podstawie wieku, tak jakby takie porównanie um, do wieku i to jest całkiem spoko, ale z drugiej strony to też często nie o to chodzi w językach w języku obcym, tak? Bo tak jakby zawsze o tym mówię, przynajmniej na moich zajęciach, że celem jest to, żeby się dogadać, tak? Celem jest ta komunikacja, a nie to, żeby mówić, nie wiem, jak jakiś sorry baron, jak jakiś hrabia, A nikt tak na co dzień nie mówi, tak? No bo też mówimy za pomocą tych tak jakby najprostszych słów, a nie za pomocą super, hiper, mega tak wyszukanych słów, że się tego nie da zrozumieć, tak? Um, fajnie jest znać to słownictwo, bo na przykład jak się zajmujemy tłumaczeniem albo nie wiem, chcemy poznać takie smaczki językowe, to jasne, to się przydaje, ale jak nam zależy na tym, żeby naprawdę się dogadać, a poliglotom bardzo często zależy na tym, żeby się dogadać, przynajmniej tak ja, takie jest moje spostrzeżenie, no to te smaczki tak średnio. No ja jestem osobą, która lubi te smaczki, dlatego ta nauka języków obcych ciągle idzie, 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 idzie. Tak, zwłaszcza, że na przykład ostatnio liczyłam, że w języku koreańskim jak jest ponad pięćset, nie, ponad tak, ponad pięćset tysięcy słów, łamane na ponad milion, mniej więcej taka rama. Um, nawet ucząc się dwadzieścia słówek dziennie, to to powinno zająć ponad sto czterdzieści lat. Jakoś coś takoś liczyłam. Po prostu nawet jeśli nie sto czterdzieści, bo to jest tylko takie szybko przypomnienie, to chodzi po prostu o to, że to jest taka ilość czasu, że hej, tego nie da się ogarnąć tak jakby za życia bardzo często. Serio, bez spiny, po prostu tylko to, żeby ogarnąć to, co się przydaje tak od razu, na co dzień, jeśli można tak to powiedzieć, i, i tyle, i tak jakby, i się jedzie z tematem. No i następnie, kiedy poliglota mówi ci, że mówią w dziesięciu językach całkowicie płynnie. Tak, to jest to właśnie, o czym ja teraz mówiłam. Że to jest tak jakby trochę jasne da się, ale jasne się nie da i takie oh my god. Więc no, tak to mniej więcej działa. Dobra, co my tu mamy? Ta, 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 ta. Moje nowe zainteresowanie językowe, e, mój język docelowy. <laughs> Oh my, dlaczego to jest takie prawdziwe? Okej, skoro przed chwilą powiedziałam, że ja jestem osobą, która lubi e, znaleźć te smaczki językowe, bo tak lubię po prostu, a nagle ja chcę się uczyć tego języka, tego, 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 tego. Ale to później właśnie też jest takie, taka stróżka potu, taka jakaś masakra. Um, ja tak próbowałam ostatnio się uczyć indonezyjskiego oraz hindi. Do hindi coraz bardziej, bo ja po prostu tyle filmów Bollywood oglądam, że masakra. Um, ale indonezyjski, ja chcę jechać na Bali i to tyle, tak jakby. Ten mem to nie jest mem, tylko to jest szczera prawda. Ten mo- I poza tym ten mem, memo prawda, e, mniej więcej pojawia się w wielu językach obcych, w wielu konfiguracjach, masakra. Tak jakby ten moment, w którym zaczniesz myśleć w dwóch językach na tym, tym samym czasie, tak? Tylko to jest pomieszanka angielskiego i francuskiego. Więc o ile to jest mem, o ile to jest prawda, ee, nikt nie wie. <laughs> Polyglot, nawet czytać nie potrafię. Polyglot Language Lover Starter Pack. So many books. Love-hate relationship with language apps. Uh, abu bu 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 keyboards. Say something in, forgets entire language. Ok, starter pack każdego, każdego poligloty. Uh, love-hate relationship z aplikacjami do nauki języków obcych. Zgadza się, ja to mam ciągle. Dlatego jak dostaję pytanie, jaka jest najlepsza aplikacja, to ja takie: Jakby to powiedzieć? No i następnie tyle książek, racja, chociaż staram się już, znaczy ja raczej ja sama już nie kupuję żadnych książek, bo przeprowadzka za niedługo i tyle. Następnie powiedz coś, zapomina całego języka obcego, spoko. Dlatego ja na coś takiego mam po prostu dosłownie zdania wyuczone do pewnego stopnia na pamięć, żeby właśnie nie było takiej sytuacji. To bo stres jednak zjada i później jest takie um, fajnie i ty jeszcze nauczysz się języków obcych. I ja takie, tak, nauczam, ale ja się zestresowałam. Takie, duh. No dobra, sorry, tak to działa. A, no i jeszcze mnóstwo pisaczków, mazaczków. Um, nie ma to jak ja jestem kinestetykiem, zapiszę coś raz i potem nie wracam do tych notatek, bo już ja to pamiętam. He, he, he. No dobra, okej, ja się w dziwny sposób uczę. <laughs> Kiedy masz poziom A dwa w twoim drugim języku obcym, <laughs> kartka z napisem poliglota. Oh my god. Tak, jakie to dobre. iPhone, YouTube. Hi honey, I'm home. Chocolate milkshake. Ja telefon, iPhone z kategorii to jest to, co ja mam, później YouTube, ty rura i tak dalej, albo no tubka w zależności. Uh, hi honey, I'm home, tak jakby cześć skarbie, I'm home, uh, czy tak jakby cześć kochanie, jestem w domu, ale dom, home jednocześnie może znaczyć dom, do pewnego stopnia oczywiście. Uh, a honey to jest taki słodki sposób, jak zwracać się do drugiej osoby, tak? Czyli z kategorii hi honey, I'm home, czy tak jakby cześć miodzie, tak dosłownie cześć miodzie, jestem dom, a tu chodzi o coś innego. Albo następnie chocolate milkshake, czyli zamiast czekoladowy milkshake, czekoladowy shake po prostu, e, chocolate jako czekolada, milk jako mleko i shake trzęsienie, tak jakby, no albo powitania i tak dalej. Dobra, spoko. Trzy zasady. Nie można życzyć śmierci, nie można życzyć miłości, nie można życzyć, żeby było więcej życzeń. Ja chcę być fluent w moim języku docelowym. Okej, są cztery zasady. Dobra, to jest super. A w sumie, gdyby coś takiego było, proszenie na przykład o to, żeby był jeden język obcy na całym świecie, to byłoby smutne, tak bardzo, więc nie. A to był tylko głupi pomysł, jakby to wyglądało. Wow, mówisz w tylu językach obcych, musisz być taki mądry. Ja. <laughs> Tak, coś w tym też jest. Oh my. Okej, obiecałem mojej dziewczynie, że nauczy się jej języka, jej języka. Skąd ona jest? Z kraju Basków. Ten mem jeszcze ja znalazłam w języku polskim, wysłałam to mojej drugiej połówce. Było zabawnie i on tak stwierdził, tak, tak właśnie jest. Okej, to byłyby memy na dzisiaj. Dajcie mi znać proszę w komentarzu, czy podoba Wam się właśnie moja reakcja na memy i jednocześnie to, że ja coś opowiadam przy tym, łamane na się śmieję, <laughs> łamane na jak się krztuszę, łamane na um, tłumaczę te słówka, bo wiem, że nie każdy no po prostu te memy może zrozumieć, właśnie ze względu na język obcy. Um, dajcie mi proszę znać i do zobaczenia w następnym filmiku. Bye bye! Miłej nauki języków obcych! I tu jeszcze jakieś serduszko takie randomowe, żeby też było.